Dzień dobry. Dzisiaj przygotuję znaną sałatkę Cezar. To będzie taka troszkę zmieniona wersja. Zobaczą Państwo, ale równie dobra, uważam. I tutaj zaczniemy od pokrojenia w kostkę piersi z kurczaka i obsmażenia tej kostki. Pokrojoną pierś posolimy i popieprzymy. Jeszcze troszkę soli. I obsmażymy pierś na rozgrzanym oleju. Wyławiamy naszego kurczaka i na tym samym tłuszczu obsmażymy grzanki. Staramy się bez tłuszczu go wyłowić. Wsypałam wcześniej przygotowane już, pokroiłam wcześniej chlebek, na tacce wysuszyłam i wysuszony obsmażę równomiernie jako grzanki. Obsmażone grzanki przełożymy do talerza, niech se wystygną, tak jak kurczak stygnie. A my zajmiemy się przygotowaniem sosu do naszej sałatki.
No, chciałem ten skraweczek zjeść i zostałem pozbawiony miodku jak Kubuś. A ty sosu. Cicho, spróbuję, czy tam dobre.
Majonez. Dajemy majonez. Dodaję sok raz, sok z cytryny, z wyciśniętej cytryny. Musztardę.
Bo liczy.
Ja daję tu większą, tak liczę, właśnie liczę. Tutaj większą ilość, bo robię z podwójnej porcji. Ja podam składniki na pojedynczą porcję. To jest sos taki, to jest Worcester, po angielsku troszkę inna nazwa, to jest niemiecka nazwa, my podamy w przepisie.
To jaki ty podajesz?
Ja podam i angielski, i
Niemiecki?
niemiecki.
Nie wiem, co to jest. To jest chyba niemiecki.
To jest niemiecki.
Ach.
I wydusimy czosnek.
Gdzie jest ten czosnek? No szukam go. I to wszystko?
Tak, i składniki wymieszamy. I to wszystko. Sos doprawiamy solą i pieprzem. I to będzie koniec. Do smaku. Na dno salaterki dajemy mieszankę sałat. Jeszcze pół dam. Dodajemy połowę sosu. Wymieszamy te sałaty z sosem delikatnie. Tak. Na to pójdzie kurczak, grzanki. Skropić to teraz, polać pozostałą sosem. No tak polać, skropić, bo to nie ma tego tak dużo znowu. Całość po wierzchu sypiemy utartym parmezanem bądź grana padano. To jest to prawie bardzo zbliżony smak, prawie taki sam. I życzę wszystkim smacznego i zdrowo. I zdrowego. Smacznego i zdrowego.